Cześć, chciałbym się z Wami podzielić swoim doświadczeniem ostatnich trzech tygodni, gdzie trudno było mi podjąć decyzję, czy zakupić iPhone'a S E dwa tysiące dwadzieścia, czy iPhone'a dwanaście mini. Przejrzałem wszystkie tak naprawdę filmy, jakie są dostępne na YouTubie w tym zakresie. Od razu uprzedzam, że to będzie film amatorski, który nie będzie w ogóle obrabiany, który ma pomóc de facto osobom takim jak ja w podjęciu decyzji, czy kupić iPhone'a dwanaście mini, czy iPhone'a S E dwa tysiące dwadzieścia. Tutaj Państwo widzicie iPhone'a cztery S, którego, który był moim pierwszym iPhone'em. Tu jest iPhone siedem. To jest w tej chwili mój telefon służbowy oraz miałem takiego również prywatnego do grudnia zeszłego roku. A to jest zakupiony, czyli jest już jakby odpowiedź, jaką decyzję ja podjąłem, iPhone mini, iPhone dwanaście mini. Decyzja była bardzo trudna, dlatego, ponieważ różnica w cenie pomiędzy iPhone'em S E dwa tysiące dwadzieścia a iPhone'em dwanaście mini jest bardzo duża. Ja kupiłem tego iPhone'a dwanaście mini za trzy tysiące złotych, co jest, wydaje mi się, bardzo dobrą ceną, szczególnie że zakupiłem to, ten telefon w MediaMarkt. A iPhone'a dwanaście, a, przepraszam, iPhone'a S E dwa tysiące dwadzieścia w tym samym czasie w MediaMarkt można było kupić za tysiąc osiemset pięćdziesiąt złotych, czyli różnica ponad tysiąca złotych, co zmusza do przemyślenia i takiej rozkminki, czy warto kupić iPhone'a za trzy tysiące złotych w tej chwili, czy warto może kupić iPhone'a S E dwa tysiące dwadzieścia i później szybciej go zmienić na kolejnego iPhone'a. Ten film jest głównie dla osób, które już podjęły decyzję o tym, że chcą mieć iPhone'a S E dwa tysiące dwadzieścia lub dwanaście mini i które chcą mieć telefon, którego przekątna ekranu nie rozpoczyna się od cyfry sześć. Chciałbym się teraz podzielić tokiem myślenia, jak ja u siebie przeprowadziłem w celu podjęcia decyzji. Tak jak wspomniałem, myślałem o tym trzy tygodnie, widziałem na forach, że jest dużo osób, które zastanawia się nad, tak, nad takim wyborem, czyli pomiędzy S E dwa tysiące dwadzieścia i dwanaście mini.
Ja sobie to rozpisałem przed podjęciem finalnej decyzji, jadąc do MediaMarkt. Nie wiedziałem jeszcze, jakiego iPhone'a kupię. Do ostatniej chwili się zastanawiałem. Sklep był zamykany o dwudziestej pierwszej, ja podjąłem decyzję o dwudziestej pięćdziesiąt pięć. Ledwie zdążyłem na zakup w kasach, ponieważ już kasy były zwinięte, można było tylko płacić kartą. Główne, główne teraz czynniki, które ja analizowałem, to jest przede wszystkim sieć. Kupuję tego iPhone'a na co najmniej cztery lata, przynajmniej taki mam zamiar go cztery lata użytkować, więc iPhone S E nie ma sieci pięć G, dwanaście mini ma sieć pięć G, o ile to dzisiaj jeszcze nie jest być może kluczowe, dla mnie również, mimo że mieszkam w stolicy, to uważam, że za dwa lata to może być już ważny atut tego telefonu. Kolejnym elementem to była bateria. No, o baterii na przykład iPhone'a S E dwa tysiące dwadzieścia można przeczytać szereg recenzji, zazwyczaj tylko i wyłącznie recenzji negatywnych. Ja tutaj obejrzałem film nie nakręcony przez polskiego youtubera, który polega na tym, że włączył w tym samym czasie iPhone'a S E dwa tysiące dwadzieścia oraz dwanaście mini. Puszczał jakby, wykonywał te same czynności, na przykład puszczał te same filmy w tym samym czasie. I w momencie, kiedy iPhone S E został już całkowicie rozładowany, iPhone dwanaście mini posiadał jeszcze ponad trzydzieści procent baterii. Co później finalnie przełoży, przełożyło się na około dwie godziny więcej użytkowania na włączonym ekranie, to, co jest bardzo dużym czasem. Kolejnym elementem, który rozważałem, to jest aparat, ponieważ tak jak tutaj widzicie, do tej pory korzystałem z iPhone'a siedem i przesiadając się na iPhone'a S E dwa tysiące dwadzieścia tak naprawdę pozostałbym z tym samym aparatem na kolejne cztery lata. Więc aparat szerokokątny w iPhone'ie dwanaście mini oraz lepsza jakość tego aparatu była również dla mnie kluczowa podczas podejmowania decyzji. Kolejnym elementem, jaki analizowałem, to była wytrzymałość telefonu. Na YouTubie można znaleźć bardzo dużo drop testów iPhone'a dwanaście mini. Wypada on rewelacyjnie. S E również jest solidny. Jak popatrzyłem na tył S E, on jest dużo lepiej wykonany niż iPhone'a siedem, z dużo lepszego materiału. Niemniej jednak iPhone dwanaście mini Tutaj wygrywa zdecydowanie. I, i to jest jakby klasa sama w sobie, ta wytrzymałość tego telefonu. Ostatnim elementem, jaki rozważałem, to był sposób odblokowania. Długo się nad tym zastanawiałem, ponieważ Touch I D dla mnie było bardzo wygodne. Face I D oczywiście coś dla mnie nieznanego, bardzo dużo jakby negatywnych opinii w, w okresie pandemii. Więc no, oczywiście optymalnym rozwiązaniem byłoby mieć to i to, ale telefon musiałem zakupić teraz, nie czekać na na przykład iPhone'a trzynaście, gdzie podobno są przecieki, że tam będzie i Touch I D i Face I D. Niemniej jednak odważyłem się na ten Face I D po dwóch dniach użytkowania, głównie oczywiście w domu, bo wiadomo, jak maska założona, to, to nie działa. Jestem pod wrażeniem tego sposobu odblokowywania. Naprawdę ten jest, łapie w, z bardzo różnych kątów ten Face I D i bardzo szybko odblokowuje, więc mam nadzieję, że jak już nie będzie obowiązku noszenia masek na zewnątrz, to nie będzie żadną barierą ani negatywną stroną tego telefonu. Finalnie podsumowując, dlaczego zdecydowałem się wydać taką kwotę, dla mnie dużą kwotę na iPhone'a dwanaście mini, to było tak, pięć G, wytrzymałość, ja mam dziecko, dużo podróżuję, małe dziecko, półtora roku, dużo podróżuję po świecie, więc ta wytrzymałość również jest dla mnie kluczowa tego telefonu. Z uwagi również na te podróże wspomniane, aparat, aparat szerokokątny, już z niego korzystam, zdjęcia portretowe, no, na pewno to będzie bardzo użyteczne dla mnie. No i oczywiście na końcu bateria. No, te wszystkie drop testy, nie drop testy, testy, tylko testy baterii pokazały, że on posiada dużo lepszą baterię. Ja już wiem, że po swoim użytkowaniu, które nie jest intensywne w ciągu normalnego dnia, będę mógł na tej baterii wytrzymać pełne dwa dni. Powodzenia!